Cześć, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować nowość w ofercie naszej firmy A P P for A D, czyli nowy system polerski. Składać się on będzie z trzech past o różnej sile cięcia i różnym stopniu wykończenia, trzech otwartokomórkowych gąbek o różnej twardości, futra polerskiego oraz izopropanolu. System polerski umożliwia pracę zarówno na maszynach rotacyjnych, jak i na maszynach dual action. Pasty zawierają ścierniwo oparte na tlenku aluminium o stałym rozpadzie, a środki smarne są całkowicie wolne od wypełniaczy, silikonów oraz ciężkich rozpuszczalników. Są one również oparte na bazie wody. Pasta Cut przeznaczona jest do lakierów bardzo twardych, mocno zmatowiałych oraz utlenionych. Charakteryzuje się ona bardzo dużą siłą cięcia oraz niskim stopniem zapylenia. Dodatkowym akcentem jest przyjemny bananowy zapach. Pasta Polish sprawdzi się bardzo dobrze w przypadkach miękkiego lakieru, mniej zmatowanego oraz tam, gdzie nie potrzebujemy aż tak dużej siły cięcia. Bardzo dobrze sprawdzi się jako one step. Dodatkowym akcentem jest zapach pomarańczowy. Pasta Finish przeznaczona do bardzo wymagających lakierów, nadająca niesamowicie wysoki połysk oraz głębię lakieru. Charakteryzuje się przyjemnym jabłkowym zapachem. Pamiętajcie, że dobra pasta to nie wszystko. Nasz system polerski współpracuje z gąbkami otwartokomórkowymi zaprojektowanymi tak, aby wydobyć jak najwięcej właściwości z poszczególnych past. Każde pasty są oznaczone różnymi kolorami, tak aby łatwiej było dobrać odpowiednią gąbkę. Pasta Cut ma przeznaczoną fioletową gąbkę, pasta Polish niebieską, natomiast Finish żółtą. Wysokość gąbki dwa i pół centymetra oraz jej trapezowy kształt ułatwia prowadzenie maszyny oraz dodatkowo zabezpiecza trudno dostępne miejsca przed uszkodzeniem przez talerz roboczy. Gąbki dostępne będą w trzech rozmiarach: sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć oraz siedemdziesiąt pięć milimetrów. Dla tych, którzy potrzebują ekstremalnie dużej siły cięcia, zwłaszcza na twardych lakierach, mamy futro hybrydowe. Futro o unikalnym hybrydowym splocie zapewnia dużo większą siłę cięcia oraz przyzwoite wykończenie. Do odtłuszczenia i sprawdzenia jakości wypolerowanej powierzchni służyć będzie nam izopropanol.